I took a shine, you took a shine like no other. Don't you wanna be a friend inside my head? I took a bright side, you share no cover. Don't you wanna be a friend inside my head? And I take a chance.
I Eloszka, witajcie już w kolejnym odcinku Minecrafta na spontanie. Po raz kolejny witam was w mojej świątyni, tym razem już kompletnie skończonej. Jak widzicie, są już żyrandole. Ozdobiłem kompletnie ściany. Zdjąłem rusztowanie, już jest wszystko gitara. Zejdźmy na dół. Powiem szczerze, narobiłem się trochę przy tym. I w sumie ścian miałem nie zdobić, ale jednak pomyślałem sobie, że to będzie fajny efekt, tak przypadkiem mi się trafiło. Udało mi się rozwiązać też problem oświetlenia, bo dosyć sporo potworków się tu spawnowało. Ale to już zażegnane. No, tak wygląda przód świątyni. Tutaj gdzie jest ten ołtarzyk główny. Tu będę jeszcze jakieś ozdoby dawał, nie wiem, może jakieś kwiaty albo coś. Tak wyglądają ściany, to są też żyrandolki moje. To jest tył świątyni. Wszystko sobie glowstone'ikiem oświetliłem. Wieża. O, na wieży jeszcze nie byliśmy. Pokażę wam, jak wygląda wieża. To jest takie pierwsze pięterko tej wieży. Tu jest workbench. Tutaj w ogóle nic nie ma. To jest drugie pięterko. Trzecie. Czwarte. I piąte ostatnie. To duże białe na górze, no to jest dzwon, taka imitacja dzwonu. No w sumie tu z góry nic nie widać, tylko tutaj kawałek dachu mamy i tutaj też nic, bo niestety muszę grać, wybaczcie mi, że gram na Tiny, ale po prostu strasznie mi laguje gra, kiedy mam na wyższej rozdzielczości, no i musimy się męczyć z tym. Okej. Dzisiaj w moich planach jest ozdobienie tego tutaj placyku przed świątynią. Ogólnie wpadłem na pomysł, żeby takie drzewka zrobić sztuczne, po prostu troszkę pniaków nazbierać i postawić tutaj takie drzewka imitujące. Dookoła jeszcze nad takimi jeszcze klombami z kwiatami. Myślę, że gdzieś tak dookoła tutaj pójdą. Dokładnie nie wiem jeszcze, jak będzie to wyglądało, będę to improwizował sobie w odcinku. Jakoś nie lubię robić sobie projektów. Cóż, tak, tutaj sobie jeszcze ścianki oświetlałem glowstone'em, ale dobra. I tak o, mam już siekierki przygotowane i mam też nożyce. Nożyce mam do zbierania liści. Przydatna funkcja w tej grze. Tak, zbieranie liści i drewna przyspieszę wam. I problem jest w tym.
Do tego jest podłożona muzyka. No jak wiecie, u mnie audio jest strasznie ciche i wiem, że na pewno głośniki macie głośniej ustawione, także powiem wam w którym momencie, albo już nawet sobie ściszcie te głośniki, bo uderzenie mocy może was zabić. Sam jak to jest. Tutaj mam zamiar park zrobić w tym miejscu, a to w innym odcinku na ten temat porozmawiamy. O, i tam widzę moją potencjalną ofiarę. Dobra, uwaga. Ściszajcie głośniki.
And I want it, you got it, and I want it inside well today, baby. Drive me crazy, there is no time to wait for. And I want it, you got it, and I want it inside well today. Hey, baby, drive me crazy, there is no time to wait for. Heaven sent to open up my eyes. I'm crying all this pain. I'm crying, yeah. And I want it, you got it, and I want it inside well today. Hey, baby, drive me crazy, there is no time to wait for. And I have it, you claim it, I want it inside well today. Hey, baby, drive me crazy, there is no time to wait for. And I want it, you got it, and I want it inside well today. Hey, baby, take it easy, there is no time to wait for. Heaven sent to open up my eyes. I'm crying all this pain.
Oszczędziłem wam czekania i ogólnie patrzenia, jak przygotowuję to cały ten tutaj teren. No widzicie, umieściłem tutaj pieńki w tych miejscach i tak właśnie będzie wyglądało, taka mała alejka z drzewkami takimi sztucznymi. Drzewka zrobię na 4 wysokości, nie, że 4 pieńki wysokości na to drzewo. Wróć, liście. Liście będę kładł tak, jeden klocek liści od góry i po bokach po 4, czyli na jednym boku jeden i tak do dwa do dołu, żeby taki odstęp był.
Zresztą zaraz sami zobaczycie. Troszeczkę muszę sobie to podnieść, tylko nie teraz jak. Może tu półpłytkę postawimy. Cyk, cyk, myk, aha. No. W tym odcinku będziemy kończyć już szykowanie tej świątyni. O kurde. Ale spróbujmy. O, dobra. O, dobra. Kurde, nie wiedziałem, że tak ciężko je to robić. No ale cóż, mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo w sumie nie chcę, żeby... Chciałem, w sumie to miał być tylko taki właśnie plac, taki z kamienia położony, nic więcej, żadnych ozdób ani nic. No ale doszedłem do wniosku, że troszeczkę to łyso wygląda. Więc troszeczkę to przyozdobimy sobie. Aż kurczę, no. Ja się naskaczemy jak głupi. Dobra. Tu mamy wszystko, co trzeba. Dobra, teraz sobie tu po klocuszku wełny postawimy, żeby to jakoś żeby jakoś tam na górę się dostać, żeby te liście powiesić, no bo co? Wiecie co, sądzę chyba, że też nie będę was nudził tym układaniem liści i w ogóle, bo to strasznie długo zejdzie, a słuchanie mnie jak chrzanie o wszystkim po kolei, to nie dość, że zejdzie na następnym odcinku, no to jest zbyt nudne by to było. O! I w ten sposób będzie wyglądało sztuczne drzewko przeze mnie zrobione. Cyk. No. I tak, tu wam zaraz wezmę, przyspieszę wam filmik, tam jakąś wstawkę muzyczną damy. Polecam wam ten zespół, którego muzykę wklejam do filmików. Fajnie się go słucha, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dobra. To co? Zaraz, zaraz, zaraz. Dobra, panie, panowie, robimy cięciucho. Przyspieszamy i lecimy dalej.
Yahoo!
She said, baby, don't go. But I wouldn't listen. There is something you should know and know. The sky's only beating. Home run! Oh, it's a home run. Home run! Oh, it's a home run. Yeah, you playing for love. There's a really just chance to. Are you wasting your life? There's an only romance to get high.
No i dobra. Skończyłem już tutaj robić drzewka, jak widzicie. Zrobiłem też takie klomby ozdobne. Są dookoła całej świątyni. Pokażę wam wszystkie. Kwiatuszki, no cóż, dałem jedną różę na górze i żółte na boku. W sumie tylko te żółte było najłatwiej znaleźć. Tutaj trawka sobie jeszcze rośnie. Miałem troszeczkę nieprzyjemny konflikt z creeperem, który wiadomo skąd się pojawił. Naraz boom, no i lipa była. Dokładnie. O, tutaj. Tutaj wychrzanił mi creeperek, który załapałem tą dziurkę. No i co? No tak wygląda świątynia ogólnie od zewnątrz, tak od wewnątrz. O! No. No i co? No w dzisiejszym odcinku to już byłoby wszystko. Skończyliśmy naszą świątynię w końcu robić. W następnym odcinku mam dla was taki mały specjal z okazji świąt. Święta zmarłych. No i to wszystko. Taki halloweenowy będzie jak ten. No i z mojej strony to wszystko, moi drodzy. Trzymajcie się. Na razie. Do usłyszenia w następnym odcinku Minecrafta na spontanie. Na razie.